Witam serdecznie. Chałupy, wejście numer 19. Po weekendzie, dosyć ciepłym w miarę, po Bożym Ciele. I sprawdzamy, czy coś uda się wyciągnąć. Także zapraszam na odcinek. Widzimy się przy pierwszym dołeczku jakimś. Widać, że była imprezka, ktoś nawet skarpetkę zgubił. I tu mieliśmy pierwszy sygnał. I 38 ID, piąteczka świeża, 2010 rok. Tak się zaczyna poszukiwania. Zobaczcie. O. Lecimy dalej. Pierwszy sygnał <laughs> na wejściu. Kolejny sygnał. Mam słuchawki, to nie słyszycie. 39, ale trochę przeskakuje. Świeży kapsel może? Obok 5 zł. O, jest kapselek, dobra. Się kapsel tak dawał. Trzeci dołek, albo czwarty. I częste znalezisko na plażach. Dosyć świeża sprawa. Ta fajka. Dobra, do kosza, nie? Zobaczcie. Siódmy dołek. <laughs> Druga dwójka. To jest który? 96 chyba. O. I to dosyć blisko. Ta była gdzieś tutaj poprzednio. <laughs> Dyszka jest. I parę kapsli już. Będzie, co to będzie? Biżuteria jakaś? Jakiś grzybek? Wisiorek to był? Może ja. A zobaczmy takie coś. Pierwsze biżu dzisiaj. Pewnie ostatnie. Ale grzybek fejn. <laughs> Wiadomo, że złoto, nie? <laughs> Muchomor pospolity. Dobra, fajnie, fajnie. Blisko wydm. Tam ktoś śpi sobie w namiocie. Zobaczcie, obok tego muchomora. Centralnie w sumie pod nim, nie? Takie coś jeszcze było. Nie wiem, czy to jest komplet, czy coś innego, ale to samo miejsce. 999. <laughs> Ja już żartuję. Fajnie, fajnie. Tu mam przerwę z kolegą. Jest Equinox, a 900, porządny sprzęt, nie?
No.
Co się udało znaleźć przez te pół godziny?
Znaczy się, to jest znalezione przedwczoraj, a w ciągu pół godziny
Trochę jest. Aha. Co tam mamy ciekawego? Też dobrze, co?
6 zł, 6,60.
O, to... No ta jedynka już chwilę leżała, widać.
No to jedna leżała.
Dobrze jest. Dobra, my sobie przerwę zrobimy, idziemy dalej. Pół godziny za mną. Troszeczkę sobie z kolegą pogadałem. Poznałem w sensie nowego kolegę, poszukiwacza. Na urlopie był, także pozdrawiam cię serdecznie, jak to oglądasz.
No, póki co 10 zł, chyba 10 kapsli już. No i ta biżuteria, co widzieliście, tak jeszcze nic. Idziemy dalej. Jest pierwsza spinka do włosów. Częste znalezisko. Ale w tym roku pierwszy raz. <laughs> Jest mniejszy nominał. 10 groszy. Przepraszam, to było kombo. Druga dziesiątka. W tym samym miejscu. Jakaś inna spinka do włosów. O. Coś takiego. O tak, śledzik na raz. Chwilę sobie poleżałeś, kolego. Świeżyna to ty nie jesteś, ale zabiorę cię. Zrobiłem kolejne 200 metrów. Cisza. Póki co cisza. Ja idę na kawę, a was zapraszam na przerwę dwuminutową. Z chill muzyczką i widok na morze. Widzimy się za 2 minuty. Kawka wypita. O, termosik. Możemy iść dalej. Teraz powrót do zejścia numer 19. Mam nadzieję, że coś jeszcze po drodze wyskoczy. I na końcu podsumowanie. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Ja coś czułem, że dostałem na głowę. Coś czułem. Tutaj zobaczmy. Albo garaż, albo moneta. O, 50 groszy. Złotóweczka jest. Złotóweczka na powrocie. Dobra, fajnie. Idziemy dalej. No i na pożegnanie mamy teraz 10 groszy. Też świeży. Jest to, co lubię. <laughs> Śledzik. O.
Ten jest nowszy już. Jednak nie ostatni sygnał, już pointerem namierzyłem. Jest złotówka kolejna. 15 rok. Fajnie, fajnie. Na oko, ale wiadomo, nie zabieram. Pozdro rak, pozdro żółw. <laughs> Tutaj niech ktoś was zabierze później. Stawimy na widoku. Ej, co wy robicie? Fuj. O, tak będzie lepiej. No dobrze, moi drodzy. Tutaj zacząłem. Wejście numer 19. I tutaj kończę. Także zapraszam na podsumowanie. No okej, no to czas na podsumowanie. Tyle kapsli. Trochę ich jest. Żadnego piwka nie wygrałem, sprawdzałem. No, tutaj mamy e-papierosa, dwa śledzie, spinka. Tu kolejna spinka, troszeczkę inna. 12 zł z groszem. No i ten grzybek jest fajny, nie? Grzybek, tak. I to coś. Także wynik nie jest taki zły, jak na tą porę, na to miejsce i na te czasy. Półtora godzinki, łącznie dwie, z przerwami. No to widzimy się następnym razem. Pozdrawiam, Awe.